Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Pierwsze zdjęcia Dody z M M. Jak oni się kochaj. Dorota Rabczewska w połowie kwietnia po raz drugi wyszła za M. Jej wybrankiem został wieloletni przyjaciel, Emil Stępień. Para ukrywa ba swoje uczucie i za kreska dym razem przekonywa ba, kreska ebe czy ich tylko przyjazd. W końcu jednak Doda zdecydowa ba się opublikowa w internecie zdjęcia z ich tajemnego lubu, który odbył się w Hiszpanii w obecności zaledwie pięćdziesiąt gości. Zwie kreska upieczeni map kreska onkowie wrócili ju kreska do Polski. Przybapano ich na lotnisku, gdzie nie S Z C Z dzili sobie czuboci. Emil Stępień dumnie kroczy pobok swojej wybranki pchajce przed sobą wózek z ogromnymi walizkami. Później Dody K L kap przed ni i szeptap co do niej czule. Historia ich związku to gotowy scenariusz na film. Przypomnijmy, kreska E do tej pory Doda i Emil Stępień uchodzili za par bliskich przyjaciół. Wszelkie plotki na temat ich rzekomego związku były od razu ucinane. Dorota Rabczewska ju kreska po lubie wyzna ba, kreska E ukrywa ba to uczucie, ponieważ kreska nauczona bolesnymi doświadczeniami babasi, kreskę E, wiatr show biznesu je zniszczy. Teraz jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby Doda i Emil Stępień okazywali sobie czuboci na k kreska dym kroku. Wru kreska ycie im, wieklan przyżbo.